Dzień dobry, dobry wieczór, a może nawet i dobra noc. Dobra, choć ponoć najdłuższa i najciemniejsza w roku, noc świętej Łucji, a właściwie jej Wigilia. Na świętą Łucę noc się ze dniem tłuce, a mówiąc szerzej, ciemność ze światłem, przyjazne moce z wrogimi. Jakby nie było, żyjemy według kalendarza słonecznego, który bardzo sprawnie przyswoiło sobie i zagospodarowało chrześcijaństwo. I dzisiaj między światem a zaświatem zaczniemy od świętej Łucji, a potem zobaczymy, dokąd nas to doprowadzi. trzynastego grudnia to w kościele katolickim dzień świętej Łucji właśnie. Dziewczyna z Syrakus żyła w czwartym wieku, krótko, jak na męczenniczkę przystało, i więcej jest chyba legend o niej niż prawdziwych historii. Mnie szczególnie interesuje moment, który został jej w kalendarzu oddany pod opiekę. Astronomicznie bardzo mocny, a co za tym idzie ważny kulturowo. Jeden z dorocznych momentów granicznych, momentów przejścia, kiedy wahadło czasu zatrzymuje się na chwilę, by ponownie ruszyć. Mówi się o świętej Łucji, że kazała sobie wyłupić oczy, broniąc swej cnoty i wiary. Inna legenda głosi, że prześladowanym chrześcijanom ciemną nocą nosiła pożywienie, a ponieważ potrzebowała rąk, więc oświetlające jej drogę świece wkładała w wianek, czy też za przepaskę na głowie. W takim świetle, które zjawia się w najciemniejszej godzinie, jest coś z cudu. Właściwie jest to istota cudu. W ciemnościach nocy czekamy na ten cud, na nowy dzień, na jutrzenkę, która zwiastuje świt. W tym kontekście postanowiłam się przyjrzeć troszkę starym boginiom świtu, greckiej Eos, wedyjskiej Uszas, litewskiej Auszrine. Wcale się od Łucji tak bardzo nie różnią. Ich imiona często oznaczają urodzona wcześnie lub urodzona o świcie, a dokładnie to oznacza imię Łucja. I te boginie, te zorze, szyją, tkają lub przędą jedwabną nić, purpurową lub złotą, są tkaczkami i przątkami dnia, świata i losu. Święta Łucja zaś, która w ciemnościach kroczy w świetlistym wianku, jest patronką między innymi niewidomych, a także tkaczek i szwaczek. Przędzenie, tkanie i szycie na równi z pieczeniem chleba czy zamiataniem należą do tych czynności, które choć właściwie najcodzienniejsze, najzwyklejsze, mają ogromne znaczenie obrzędowe i magiczne. Są zakorzenione w świecie nadzmysłowym, w zaświatach. Ponieważ wszystkie dni i momenty graniczne w kulturze tradycyjnej są tymi, kiedy bramy między światem a zaświatem są pootwierane, to w tych dniach nie wolno było ani piec chleba, ani prząść, ani szyć, ani tkać. W dniu świętej Łucji też nie.
Tego dnia sam tylko świat tkał przyszłość i nie należało mu przeszkadzać, by nie związać ludzkiego losu, złego wątku nie wpleść w życie. Tego dnia również, jak wierzono, czarownice hulały po świecie, więc trzeba się było ich szczególnie wystrzegać, czy to z pomocą modlitw, czy zaklęć, czy też ziół święconych. W pracach Jerzego Ficowskiego dotyczących kultury Cyganów polskich pojawiają się postacie, których nie znalazłam nigdzie indziej, a też znani mi Romowie nigdy o nich nie słyszeli. Są to urmy, też czarownice, wiedźmy. Są wśród nich te dobre i przyjazne ludziom, jak stare, mądre matki albo czasem bardziej wróżki, ale są też niektóre, które są straszne, wrogie. Jedne i drugie są istotami ludzkimi i nieludzkimi zarazem. Mają wiedzę i wielką moc. I kiedy pozbieram sobie te wszystkie wątki, utratę wzroku, oczekiwanie w ciemnościach, stwórczą moc tkania i wiedźmy, to prowadzi mnie to wszystko do jednej z moich ukochanych opowieści. Uplotłam ją z wątków romskich i wschodnich, a postać głównej bohaterki zaczerpnęłam za zgodą autora ze zbioru baśni Cygańskie Srebro pana Zenona Gierały. Bo wiecie, ci, co się na przędzy i niciach znają, mówią, że czasem się czyjś los poplącze, bo tkany jest w złą godzinę. Czy złą? Nie wiem. Może w taką, kiedy zamiast tkać, trzeba cicho siedzieć i słuchać, co świat szepcze. Mówią też, że żar śpi pod popiołem, a w mroku czeka światło. No i mówią, szczególnie starzy cyganie, ci co znają i drogi, i mowę nocy, że na cały mrok i na wszelki zły los jest jedno lekarstwo. Jakie? To posłuchajcie. W małej osadzie, na skraju puszczy, żył sobie Kalo. Młody i smukły jak sosna, czarnooki i wesoły, a jak on śpiewał! I żyła tam też Mura. Gibka była jak brzuska, stopy miała lekkie, a warkocze czarne jak krucze skrzydła. Najbardziej niezwykłe były jednak jej oczy, które lśniły wszystkimi odcieniami zieleni i zmieniały odcień w zależności od pory dnia i roku.
Kalo i Mura bardzo się kochali. Spotykali się codziennie w lesie przy źródełku. Kalo śpiewał, Mura tańczyła, potem śpiewali i tańczyli oboje, a kiedy się już natańczyli, naprzytulali, nacałowali, wtedy Kalo brał w dłonie wodę ze źródełka i dawał pić Murze i sam też pił. Byli szczęśliwi i cały las cieszył się ich szczęściem. Lecz za lasem, w ponurym domostwie z czarnego kamienia, mieszkała zła Urma, wiedźma, jedna z tych, które złości wszystko, co piękne i radosne, które z młodych mężczyzn potrafią wyssać wszystkie życiowe soki. Z tych, które na swoje usługi mają straszliwe nocne demony, żywią je światłem kradzionym z ludzkich serc i mlekiem ciemnym jak noc. Urma zobaczyła ich kiedyś. Zobaczyła, jak tańczą, usłyszała ich śmiech i postanowiła, co postanowiła. Kiedy księżyc był w nowiu, a noc była najgłębsza, w swojej kuchni rozpaliła ogień. Nad ogniem powiesiła kociołek i do wrzącej wody wrzucała po kolei wilcze łyko, belladonnę, bieluń i inne straszne zioła, których wystrzegają się ludzie i zwierzęta. A kiedy wywar zabulgotał, zgęstniał i zczerniał, przelała go do flaszeczki, poszła do lasu i wlała go do źródełka. A potem ukryła się i czekała. I się doczekała. Przyszli. A kiedy już się natańczyli, naprzytulali i nacałowali, Kalo nabrał w dłonie źródlanej wody i dał pić Murze i sam też się napił. I wtedy wydarzyły się dwie rzeczy jednocześnie. Kalo padł nieprzytomny na ziemię, a Murę ogarnęły ciemności. Przycisnęła dłonie do twarzy, a kiedy je odjęła, z jej rąk na trawę potoczyły się dwa największe, najpiękniejsze szmaragdy, jakie widział świat. A potem Mura usłyszała zimny śmiech i głos Urmy, która mówiła tak. Myśleliście sobie, że zawsze będzie tak po prostu pięknie, co? Nic z tego. Ja teraz odbieram wam to, co wasze. Wasz czas, waszą radość, jego pamięć i twój wzrok. On nie będzie nic pamiętał, ani kim był, ani kim byłaś ty i będzie ze mną żył jak z żoną. A ty już nigdy nie zobaczysz świata, który tak bardzo kochałaś.
Zaszumiało, zaszeleściło i Mura została sama, w całkowitych ciemnościach. Zapłakała, nie wiedząc, co zrobić, w którą stronę się zwrócić. Aż nagle usłyszała furkot skrzydełek. To na dźwięk jej płaczu ze wszystkich stron zleciały się leśne ptaki. Dziobkami chwyciły ją delikatnie za rękawy bluzki, za spódnicę, za kosmyki włosów i tak ją prowadziły powolutku, wąską dróżką wzdłuż strumienia, aż do ukrytej w sercu lasu chatki Gody Phuridai, starej, mądrej matki. Gody Phuridai, mała i zgarbiona, o twarzy brązowej jak sama ziemia, na której czas zapisał tysiące opowieści, uważnie wysłuchała ptaków, a potem przygarnęła Murę, nakarmiła ją, napoiła, znalazła jej kąt do spania, a jeszcze później nauczyła ją tkać. To się może wydawać dziwne, bo jak ktoś, kto nie widzi, może tkać. Ale Mura tkała przepięknie. Z czasem nauczyła się palcami rozróżniać kolory włóczki. Wiedziała, że żółta jest szorstka, zielona bardziej śliska niż błękitna, a czarna miękka jak noc. Siadała przy krosnach, nuciła cichutko wszystkie piosenki, które kiedyś śpiewali razem z Kalo. Dotykała włóczek, wybierała te, które były jej potrzebne i tkała to wszystko, co pamiętało jej serce. Lasy, drogi, ogniska, pieśni, nieba letnie i zimowe. Zawsze mówiła, że kiedy tka, to ciemność nie taka straszna, że to tak jakby drogę sobie tkała, choć szkoda, że oczu nie może utkać. A stara brała jej kilimy i wędrowała z nimi po rynkach i po miasteczkach, i od jarmarku do jarmarku i sprzedawała je za bardzo dobry grosz. Z czasem sława ślepej tkaczki, bo tak na nią mówiono, rozeszła się szeroko po świecie. Jej kilimy i dywany chcieli mieć wszyscy. Radcy miejscy i burmistrzowie, co bogatsi kupcy i młynarze, a nawet książęta i królowie. Mura śpiewała i tkała, tkała i śpiewała. Kalo tymczasem żył z Urmą, o niczym nie pamiętając, o niczym nie wiedząc. Nie pamiętał, kim był, co robił, nie pamiętał ani o cyganach, ani o murze, ani był szczęśliwy, ani nieszczęśliwy, bo nie pamiętał nawet, co to smutek, co to radość. Niczego nie pamiętał.
Ale i do niego dotarła sława ślepej tkaczki. Pewnego dnia powiedział więc do Urmy tak. Wszyscy biją się o kilimy tej ślepej. Ja też chcę jeden. Co ja jestem gorszy niż jakiś kupiec czy książę? Zamów mi taki. A Urma, która karmiła Kalo wszystkimi jego kaprysami, fochami, foszkami i zachciankami, natychmiast wysłała służących, by zamówili kilim. I popędzili słudzy złej Urmy przez las do chatki Gody Phuridaj, żeby zamówić dywan dla Kalo. I Mura, wiedząc dla kogo ma tkać, choć serce w niej trzepotało jak spłoszony ptak, siadła do krosien. Palcami wybierała nitki, żółte, złote, rude, błękitne i białe, nuciła pod nosem i tkała.
Buterka jedź bersze sam mori drago prikoszej, vorbis mange kaki koki mori drago prikoszej. Aj, mori szej, mori drago prikoniej, la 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 la. Aj, mori szej, mori drago prikoniej, la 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 la. Kinautuke somna kai mori drago prikoszej, la luma ko somna kai mori drago prikoszej. Aj, mori szej, mori drago prikoniej, la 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 la. Aj, mori szej, mori drago prikoniej, la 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 la.
Na kilimie pojawiło się szerokie letnie niebo, a pod nim droga wśród pól, a na drodze wozy zaprzężone w konie, na wozach dzieci, za wozami psy. Niemalże można było usłyszeć skrzypienie kół i poczuć, jak pachnie dojrzałe zboże i kurz sierpniowy.
A kiedy dywan był gotów, stara zwinęła go, zaniosła go do domu Urmy, wręczyła Kalo, zażądała za niego dwie sztuki czystego złota i znikła. Kalo rozwinął dywan i coś go ukłuło w środku. Patrzył i kłuło go i nie wiedział, co to jest. A to była tęsknota. Chodził dookoła dywanu jeden dzień, drugi, trzeci, aż w końcu mówi do Urmy: nie chcę już tego dywanu. Coś mnie kłuje od patrzenia na niego, oddech mam jakiś płytszy, nie wiem, co mi jest, ale najwyraźniej mi szkodzi, zabieraj go i niech ta ślepa zrobi dla mnie jakiś inny. I popędzili słudzy złej Urmy przez las do chatki Gody Pchuridaj, żeby zamówić inny dywan. Mura siadła do krosien. Wybierała nitki granatowe i czarne, pomarańczowe, czerwone i złote. Nuciła i tkała.
Joj, ketri, ketri, ale palamande, ketri, ketri, pir palamande, aftu pale, beśtu tele, aftu palamande. Tutte che lei lo shalmuro ilo, tutte gia barei parol muro ilo, aftu pale, beśtu tele, aftu muri romni, aftu pale, beśtu tele, aftu muri romni.
Na kilimie pojawiło się rozgwieżdżone nocne niebo, a pod tym niebem ognisko i nie wiadomo było, gdzie iskry, a gdzie gwiazdy. A przy ognisku dziewczyna w czerwonej spódnicy, tańcząca, zatrzymana w pół obrotu, tak że nie wiadomo było, gdzie jej suknia, a gdzie płomienie, gdzie jej włosy, a gdzie noc.
A kiedy dywan był gotów, stara zaniosła go do domu Urmy, wręczyła go Kalo, zażądała za niego dwie sztuki czystego złota i znikła. Kalo zaś rozwinął dywan i coś w nim w środku zadrżało. Patrzył i drżało w nim wszystko i nie wiedział, co to jest. A to była radość. Chodził dookoła dywanu jeden dzień, drugi, trzeci, aż w końcu mówi do Urmy: nie chcę już tego dywanu, nie mogę na niego patrzeć, sny mam niespokojne, kłuje mnie w boku, pocą mi się dłonie i wszystko się we mnie trzęsie. Zabieraj go stąd i niech ta ślepa zrobi mi jakiś inny, tylko żeby był naprawdę piękny. I znów popędzili słudzy złej Urmy przez las do chatki Gody Pchuridaj, żeby zamówić inny dywan. I znów Mura siadła do krosien. Jej palce same wyszukiwały nitki we wszystkich odcieniach zieleni. Zielone jak bukowe listki wiosną, te pierwsze, prawie przeźroczyste, zielone jak leśne jeziorka, jak mech w kwietniu i w grudniu, jak szczaw zajęczy, jak księżycowe cienie. Tkała, śpiewała i płakała.
Sostar mange kadalarove, kanak na jeromni mamo baszama. Aj halemle, taj pilemle mamo hej, leszejenca getundemle, andela kibari foi, mamo temra. Sostar mange kada shavore, kanak na jeromni kon haverle, aj ke jastar, ke shukar sach mamo hej, mediava mechasava, tajno jabasote keraf, mamo temera.
I na kilimie, pasmo po paśmie, pojawiła się para ogromnych, zielonych oczu. Nic więcej, tylko te oczy.
A kiedy kilim był gotów, stara zaniosła go do domu Urmy, wręczyła go Kalo i czekała. Kalo rozwinął dywan, a w środku coś go zabolało, aż zgiął się w pół. Upadł na kolana i łzy pociekły mu po twarzy. I bolało go i nie wiedział, co to jest. A to była miłość. Wtedy stara powiedziała: za ten dywan nie zapłacisz złotem. Dasz za niego dwa szmaragdy, które Urma trzyma w szkatułce na biurku. I w dodatku nie zapłacisz mi, tylko osobiście tej, która dla ciebie ten kilim utkała. Przyjdź jutro do mojej chatki o zachodzie słońca. A potem znikła. I następnego dnia, kiedy słońce powoli chyliło się ku zachodowi, Kalo wykradł szmaragdy, schował je do kieszeni i ruszył ścieżką przez las. A w tym czasie Godyb Huridaj rozpaliła ogień, nad ogniem zawiesiła kociołek i do bulgoczącej cicho wody wrzucała po kolei melisę, czarny bez, bluszczyk kurdybanek, szałwie, miętę i inne zioła, które służą ludziom i zwierzętom. A kiedy słońce zaszło, na progu chatki pojawił się Kalo. Stara postawiła go przy kociołku i poszła do drugiej izby przyprowadzić Murę. Stanęli naprzeciwko siebie, a potem Mura nad kociołkiem wyciągnęła rękę, a Kalo położył jej na dłoni szmaragdy. I w tym momencie stara trąciła jej rękę i szmaragdy wpadły do kociołka. I wydarzyły się dwie rzeczy jednocześnie. Kalo odzyskał pamięć, a Mura wzrok. Popatrzyli na siebie i się rozpoznali, choć wyglądali już zupełnie inaczej, bo upłynęło bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu. Zmarszczek im przybyło, Kalo miał siwe wąsy i brązowe plamy na dłoniach, Mura zaś skórę miała jak pergamin, przeźroczystą prawie i długie, zupełnie białe włosy. I jedni mówią, że żyli długo i szczęśliwie, inni, że niedługo potem pomarli. Jeszcze inni, że wyrośli w lesie drzewem bukowym, któremu dwa ramiona wyrastają z jednego pnia. Mówią też, że czasem można los odplątać, jeśli się będzie splatać nici w dobrą godzinę. A, różne rzeczy ludzie gadają, ale starzy cyganie, ci, co znają mowę drogi i mowę nocy, mówią, że na każdy mrok i na wszelkie smutki najlepszym lekarstwem jest czas, a na czas tylko cierpliwość pomoże.
Dziękuję bardzo. Żegnam się z wami. Do usłyszenia w następnym odcinku. Życzę światła w mroku i dużo cierpliwości.